Witam was w nowym, pierwszym odcinku nowej serii Let's Play. Będą to Let's Play z multiplayera. Nie wiem, jak to nazwałem, może multigaming, coś w tym stylu, na razie nie wiem. Konkretnie będę grał ja i Rixan.
Siema wszystkim.
No, mam nadzieję, że będzie coś słychać. A teraz zalogujemy się na serwer. Wy nawet tego nie spisujcie, bo i tak tam nie wejdziecie. To jest serwer stworzony specjalnie pod tą.
Ty, ale ty nie zmieniłeś sobie nazwy, masz Scruffy Puffy, więc wiesz.
Uuu. A to o, już się widzę. O, grzybki.
Kolega się zagubił, ale zaraz wracamy.
Czekaj. Musimy się tu. Jest mój skin, oczywiście on go nie widzi, tak to jest jednak na multi. No ale.
No, jak nie ma się wersji, nie ma się płatnej wersji.
Właśnie kiedy mi ty ją kupisz? Miałeś mi załatwić sobie.
Po pierwsze to ci <laughs> kupię, tylko ty mi dasz.
No ja ci dam
Dobra, nie wiem, najpierw musisz mi dać kasę, to porozmawiamy dopiero.
środki, żebyś mi mógł. Spokojnie. Dobra. U mnie się mapa kończy jakieś 10 klocków tutaj.
A gdzie ty jesteś? A, tam jesteś. Zmień Scruffy Puffy. Ty, widzę cię. Widzę twój skin. Jesteś takim niedźwiedziem.
Nie. Jakim cudem? <laughs> Ty, ja jestem niedźwiedziem.
Nie wiem. <laughs> Widzę cię.
<laughs> Ale ja. No super, siema, siema.
Siema.
Ale u mnie się mapa kończy tu i widzę, że mam tunel pośredni.
O, no to kiepsko.
O, kałamarnice. Patrzcie, kałamarnice umią latać.
Yeah.
No, dobra. I to co z tym koksem, bo... Dobra. Ty tam sobie nie zbieraj niczego, tylko weź mi tutaj tego weź jakoś.
Dobra, rozwal to drzewo, może zobaczymy najpierw.
O, poleciałem.
Pyk. Gdzie poleciałeś? Koło mnie jesteś.
Da, jasne.
<laughs> No tak.
<laughs> My to widzimy wszyscy.
Jaki lag.
Wszyscy widzimy, gdzie ja jestem.
No przecież... No co, mam to nagrać?
Na pewno.
Koło mnie jesteś.
Ja zobaczysz potem, co ja widziałem. Poczekaj, wezmę się jeszcze raz, steguję. <laughs> Zaraz takie zaczynanie odcinka.
Weź Scruffy'ego Puffy'ego usuń. Weź tego.
O, mam pięć grzybków, cicho. O.
A tu dużo grzybów strasznie było. Wziąłem z 8.
O, elo!
Ej, gdzie ty jesteś?
No za tobą.
O, siema, siema. I co tam, masz lagi jeszcze?
No. No mapa się kończy tutaj.
O, fajnie.
No tak, dobra. O, nie, cicho, idź ty, idź ty, ja idę za tobą, czekaj, czekaj, no. O, gdzie ty znikłeś? Dobra.
Umiem latać.
No i teraz mi się generuje, idź gdzieś, no. Aha, dobra. Tylko nie za szybko, żebym ja tu nadążył, bo...
Dobra, dobra, i tak <laughs> się nie rozumiem. No tak to mniej więcej wygląda, no niestety przez ten tunel pośredni strasznie.
Cyk, cyk, no. Nie no, ja widzę tutaj to wszystko, tylko mi się samemu, to tak jak teraz tutaj to nic nie widzę. Dobra, w którą stronę idziemy? Kieruj.
Wiesz co? Widzę, że tu straszne równiny są, a nie chcemy zanudzać naszych widzów.
Chłopcze składą.
Także dopłyń może do brzegu i wejdziemy na jakiś wyższy punkt i dalej zdecydujemy, co robić.
Gdzie ty jesteś?
No, na drugim końcu wyspy.
Cholera, ty tu u mnie stoisz normalnie.
Ej, synek. Tu.
Co? No ale ja cię nie widzę.
Do tyłu.
Kurde. Ale...
Płynę do ciebie.
U mnie to ty stoisz normalnie. Czekaj, jeszcze raz disconnect.
Tu? No, już miałem cię uderzyć. <laughs>
Co? <laughs> To był unik.
Może ten skina swojego usuń.
Czekaj. Może się...
Ale lagi.
Au. Synek.
Masz tu, ale ty masz ten pośredni u mnie?
Aha.
A u mnie normalnie.
U mnie jest, że ty masz tunel pośredni ze mną.
No właśnie o to chodzi. A mam normalnie, czy coś u ciebie jest?
No. Czekaj.
Może to tam...
U mnie to ty masz tunel pośredni.
Nie.
Nie, nie wiem, czy ja mam tunel pośredni z tobą, czy ty ze mną.
Nie, ogólnie to najpośredniej ty masz do mnie. O to chodzi. Ja mam u siebie normalnie, więc... No chyba nie wyjdzie nam ta seria. No wyłącz tego skina i zmień sobie zamiast Scruffy Puffy daj sobie tego.
Ale drzewo to nie...
Swoją nazwę.
Jakim cudem ty mnie uderzyłeś jak... Ale to nie od skina na pewno. Masz jakieś torenty włączone czy coś?
Mam włączone Power i Solo, to nie to.
Dobra, ja już wiem od czego to.
A.
Na pewno od mojego Batmana ściągającego się.
Aha, okej. To się nagrywa nadal?
No ale... To tak, nagrywa się nadal.
O.
Ja tylko nie wiem, czy to wyłączasz.
Sweet. Wyłącz to, nie ma sensu.
No dobra, ale będę musiał to od nowa. Dobra, i teraz disconnect.
I zmień sobie nazwę z Scruffy Puffy.
Boże, co ja biorę single?
Co robisz?
Singla bym wziąłem przez przypadek, czekaj. Jestem.
No.
Chodzę, chodzę. Widzę crowdboxa. Dobra.
O, to dobrze. Co fajnie.
Ale wejść do niego tak nie bardzo nawet. Czekaj, zobaczę, czy zetnę drzewo. Czekaj, jak zwykle.
Masz ten, tutaj łopatkę do ścinania drzew.
Mi łopatka potrzebna, mnie drzewa nie rozwalę nawet.
Przydałem ci tą. Siekierę i łopie.
Nic mi nie dałeś. No, zrespił się.
No tak.
O, jest siekiera! Ej, synek.
Ja ci uderzyłem?
No.
Dopiero teraz?
No, <laughs> no dopiero, nie robię tu eksperymentów.
U mnie wszystko normalnie robisz.
Cyk. U mnie teraz też. Czekaj, nareszcie mi się to generować zaczyna spoczko.
To pewnie tego, dobra.
No, możliwie jest.
Szczerze mówiąc... A i teraz takie informacje dla wszystkich. To nie jest serwer publiczny. Nie próbujcie nawet wpisywać mi tego IP, bo i tak się nie połączycie.
Tak? Nie macie dostępu do sieci w Hamachi.
Nie abata. No nawet do tego, no. Ale są różni, różni ludzie, więc wiesz, to jedni pewnie będą to wpisywać i próbować.
O ja oczywiście ktoś nowy ban. Nie będę się pierniczył.
Ale jak ci... No w sumie dałeś takie hasło, że łatwo jest się <laughs> domyślić.
No nie, no dam po prostu bana na IP i do widzenia.
Ale sieci nie zgadnie. Ale nigdy...
Chyba że koleś ma zmienne, to wtedy
Chyba nikt sieci nie zgadnie.
zmieniam IP z tego serwera, po prostu i tyle.
O, ale mi się wpierdzieliło. Na razie nie mamy potworów, będą potwory, tak? Będą?
Jak poprawią wersję w Hamachi, znaczy poprawią serwery, bo przez serwery właśnie straszne lagi są.
Dobra, ale gościu... A, ty jesteś za mną, dobra, spoczko.
No. O, dobra, czekaj, set
Dobra, bo tak wędrujemy, wędrujemy i co dalej? To jest, wiesz.
no, ja zawsze wchodzę na najwyższy punkt i przyglądam się ciekawemu miejscu, jak zaczynam.
A. Gościu, u mnie świat się kończy tutaj. I dopiero się teraz generuje mi to powolutku. Wy widzicie tutaj wszystko oczywiście, to co ja. I ty też sobie to zobaczysz, jak to na YouTube już będzie.
Ja mam, człowieku, do końca mapę, albo pewnie tylko, że hostem jestem, czekaj. Teraz lekko się może przycinać, bo idę do przodu i się generuje pewnie.
Ojej.
Okej? Ej, synek, widać?
Co? No co, jajca widać. Zobaczysz potem, co ja tu widziałem.
<laughs> No ale z tunelem pośrednim to wiecie, jak to jest.
Czyli co widzę teraz. Poczekaj, a... Sekundkę, przerobimy sobie to. Ten skin mi się podoba i nie zamierzam sobie zmieniać. Cyk. Robię most! U mnie tu jest dziura. A nie, to znika! Ała! O, tam ci kawałek terenu już pokazał.
Nie. <laughs>
Ty mi to rozwalałeś? No, bo taki...
Nie, co? Masz, robię ci most mały.
<laughs> Ale u mnie nawet tego mostu nie będzie widać.
No jak nie? Przecież po nim chodzę.
Ty stoisz w miejscu.
<laughs>
Czekaj, lawę widzę tam. Jaskinie. Co jest jak zadzierzasz?
Czekaj. Czekaj, zobaczymy po ilu sekundach napisz coś na czacie.
Nie, poczekaj.
Ja napisałem A teraz w tej chwili.
<laughs> A u mnie nic nie ma.
No czekamy, czekamy, ile sekund.
Mnie tak jakby respi w jednym... O, jest! A! <laughs> Widzicie teraz.
<laughs>
Dobra, teraz ja coś napiszę, poczekaj. Dobra, co by tu <laughs> napisać? Piszcie w komentarzach. Dobra.
Ty, może jakiś z użytkowników nam pomoże z tym, bo tunel pośredni to naprawdę trudna sprawa i nie wiadomo.
Nie. Naprawdę, to jest ciężka sprawa. Respi mnie cały czas w tym, jak odejdę tylko trochę.
No bo no wiecie, że przesył danych.
Au.
Przesyłanie danych takie jest nie bezpośrednie.
Czekajcie, spróbuję coś ogarnąć.
Nie, nie dajesz tego.
Co by tu można wyłączyć? Gadu gadu.
Ale to nie o to chodzi, ja ci to mówię.
Wiem, ale przesudanych nie. Co w sumie nie. Kurde, nie wiem. Chciałbym się wy tego. Dobra.
A właśnie, może zmień Scruffy Puffy chociaż.
No muszę mieć z grawitami. O! O, most teraz widzę, ty, jest, z wełenki, ale oczywiście tu się, o, cicho, cicho, cicho.
O, brawo. A co?
No, nareszcie idę.
Ale normalnie jakoś chodziło.
<laughs> Jaki most, kurde, jak dla jakiegoś, nie wiem. Co ja na wózku jestem, czy co?
<laughs>
Dobra, budujemy coś?
Ty, no możemy w sumie, ale noc jest to, wiesz co widać.
Dobra. No to? Widać, widać. Dobra, to jak?
Widać wszystko jak na obrazie, jak to było? Murzyni w grocie nocą, coś takiego. No, zresztą. No nie zbieraj tego.
U mnie się to respi, więc wiesz. Z grafikami. <laughs> Zniszczył nam serwer. O, świnia. Dobra.
Zabij. Bij, żeby zabić zamiast.
Patrz. Bije świnię po dupcu.
Przecież ty jesteś 10 metrów od niej.
<laughs>
<laughs> Lol, ty ona padła. Ty masz supermoc, człowieku. 10 metrów od niej trochę się ona umarła i bepsztykiem.
Pierwszy raz widzę kanciastą dupę. <laughs> Naprawdę. <laughs> Dobra. <laughs> Dupa, której pasek się, wiecie, boi. U mnie ta świnia tutaj stoi jakby co.
No i co, ty przecież to psztykiem jest.
<laughs> Zobaczysz to u mnie potem.
<laughs>
Ona tu stoi cały czas.
No przecież to pepsztyk jest.
Jej daję grzybki do jedzenia.
Ej, synek.
Co?
Przecież pepsztyk ja mam w ręce, czekaj.
Ta. Jajco masz. Poczekaj, podejdę.
No patrz, mam pepsztyk, spokój się.
Nie, u mnie tutaj... O, masz craft boxa w ręku i stoisz w miejscu.
Co, przecież jestem z tyłu. Za tobą jestem, walę cię właśnie.
<laughs> No tak, to jest właśnie tunelem pośrednim.
Właśnie cię uderzyłem.
Czekaj, zobaczymy, kiedy coś poczuję.
<laughs>
Na razie nic, nic. Czekaj, dobra, jeszcze raz disconnect. Connect. Ja wiem, że nic nie da.
Alfa jest.
Nie no, tu mi się trochę zrespił. O, i wreszcie widzę ciebie jak chodzi.
Może tak cały czas trzeba.
No może tak.
Widzisz, pepsztyk mam ze świni w ręce.
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś?
Ej. Ej, gdzie?
O, masz!
Teleport. No widziałeś.
Dobra, no...
O, ja mam fajny pomysł.
Co?
Ładno.
Dobra, ja tu buduję swój pierwszy dom.
Dobra, ja się karnę po jakiś...
I tak, teraz mam takie małe... What the fuck?
A teraz, kiedy krzywo postawiłem, to się nie respisz. Znaczy nie tego, no. Ech. Dobra, parę spraw takich jeszcze co do tego serwera. Co do tej serii. Na razie cholera wie, widzicie jak z tym wyjdzie. Wstawię to i możecie... Kurde. Nie wiem, jakby to wam sprecyzować. Nie wiem, czy ta seria będzie dalej powstawać nadal.
Najlepiej po...
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest wersja alpha 000, któraś tam demonstracyjna.
Demonstracyjne.
Trial, musicie, wiecie, kupić.
Trzeba zapłacić, żebyście oglądali na razie.
No a patrzcie, a drewno mi się zużywa. A klocki się... O, teraz ten domek zniknie.
Zaraz zrobię podłogę z kamienia, czekaj.
Chyba że tu nie będę miał ściany po prostu.
LOL!
Czekaj, a gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Za tobą?
Tu?
Czemu stoisz w powietrzu?
Nie, widać, że... Czekaj, disconnect, multi, connect.
W sumie da się tak grać.
O, widzę, podłogę robisz.
Aha.
Naprawdę, to ja powinien tutaj być hostingiem, bo no. Ja myślę, że to przez Camtasia, bo że ona tak mi to spowalnia, że to...
Nie. Nie, raczej nie.
Dobra, kończymy już ten odcinek, bo nie chcę, żeby się wstawiło nie wiadomo ile, a to jest i tak tylko testowa wersja.
W sumie pośredni to sobie
Jeżeli chcecie, jeżeli wam się takie coś podobało, na pewno będziemy troszeczkę dążyć do tego, żeby to jakoś zażegnać ten problem i żebyśmy mogli dalej kontynuować tą serię jakoś ciekawiej.
Any problem.
No właśnie, więc na tym skończymy. To jest wersja taka próbna, no właśnie, więc na razie niczego nie oczekujcie po tym, jakiegoś, nie wiem, show i nie pytajcie, kiedy następny odcinek, bo być może żaden odcinek w ogóle nie wyjdzie.
Demonstracyjna.
Dobra, więc się...
A tak serio to pewnie nikt się nie spyta.
No wiem, więc tak, teraz Teletubisie mówią papa, no i no, papa, <laughs> powiedz, pożegnaj się.
<laughs> Cześć.
No.